Kocham cię, Polsko.
Trzy, dwa, jeden, poszło!
Jest pięćdziesiąt!
Kasiu, halo, drrr.
Halo, halo, tak słucham?
No dzień dobry, to ja, Tomasz Kammel. Przyjechałeś z Czarkiem?
E, nie, sama.
Dobrze.
I choćbyś upadł na kolana, i choćbyś błagał, to już nie działa na mnie żadna twoja rada.
Artur, słyszysz mnie?
Halo, halo, tak.
Jak tam w Sandomierzu?
Bardzo dobrze, bardzo, prawie wszyscy siedzą.
No coraz mniej ludzi, prawda? Ja wiem, no to jest straszne.
Basia mi kazała przycisnąć, a ja się słucham kobiet.
Nie udało się, do widzenia. Kupię sobie e, samochód, kupię tobie złote kolczyki, kupię, kupię tobie... Mm.
O, to co mi kupisz? Co mi
Za późno, za późno.
Czyje to jest?
Tańcowały dwa Michały.
Dawaj, robimy cały czas.
Co to jest?
Ojejku, co to za wstrętne rysunki ty mi tutaj rysujesz, zboczeńcu.